Jeżeli chcecie kupić coinsy, to zapraszam Was do fifashop.pl. Przy kodzie rabatowym Adryan macie 5% zniżki. Link w opisie, polecam. Po ostatniej drużynie Team of the Season przychodzi czas na kolejną. Są to Tocy z BPL, tak więc witam Was w kolejnym otwieraniu paczek na moim kanale i wiem, że ostatnio jest tego dosyć dużo, ale wy dajecie znać, że Wam się to podoba. Są teraz te Tocy, więc trzeba jak najwięcej otwierać, tak więc bez zbędnego gadania będziemy przechodzić już do pierwszej paczki. Na chwilę obecną, gdy to nagrywam, mamy paczuszki po 15 tysięcy monet. Miejmy nadzieję, że coś trafimy. Wiem, że ostatnio troszeczkę zaniedbałem CS-a na kanale, ale spokojnie, od weekendu już CS wróci, on będzie cały czas. Po prostu musiałem sobie to wszystko poukładać, a jako że teraz są tocy w FIFA, no to trochę tej FIFA jest więcej. Tak więc lecimy. Pierwsza paczka za 15k na dzisiaj. No i zobaczymy, czy coś ciekawego w niej będzie. Będę wam pokazał dzisiaj tylko te najlepsze, wydajemy około miliona na paczki. No i w pierwszej nie mamy całkowicie nic, nawet świecącego zawodnika. Słuchajcie, te pierwsze tocy były naprawdę niesamowite. Trafiłem aż 16 kart Team of the Season. Także mam nadzieję, że teraz będzie podobnie, no ale to się jeszcze okaże. Tymczasem mamy Caceresa, jest tutaj jeszcze Zapata. Nic nie warty zresztą, tak więc Quicksell. No i teraz słyszymy się już przy tych najlepszych paczkach. Okej, słuchajcie, postanowiłem, że się odezwę, bo wydałem już 250 tysięcy, czyli 1/4 tego, za co będziemy dzisiaj otwierać i nic nie wyleciało. Nie mam czego po prostu wstawić do materiału. Tak więc teraz zacznę gadać i może EA się stanie łaskawsze dla mnie. Ale teraz paczka się w ogóle nie chce załadować. Okej, może nam ładowało Totsa do paczki, spokojnie. I co będzie? Nie. Totsa nam nie ładowało do paczki zdecydowanie. W ogóle możecie napisać mi w komentarzach, co wy trafiliście, jaka najlepsza karta do tej pory została przez was trafiona na te totsy. Chętnie to przeczytam, chętnie zobaczę, co wy tam trafiacie. No ja trafiłem 16 kart Team of the Season jak do tej pory, wydając w sumie chyba niecałe 2 miliony, tak więc naprawdę jestem mega zadowolony z tego, bo wydając tak mało w sumie tych coinsów, trafić tak dużo tych totsów, no to jest jednak całkiem okej. A tymczasem Hummels, także to jest najlepsza karta na razie zdecydowanie dzisiaj. No cóż, wyślę go do klubu, bo to i tak nie jest nic specjalnego. Tak więc okej, no wydaliśmy już te 300 tysięcy i nic na razie nie wyleciało. Miejmy nadzieję, że cokolwiek chociaż uda się trafić, że jakąkolwiek niebieską kartę będę mógł zobaczyć dzisiaj w paczkach, aczkolwiek na razie się na to nie zanosi na pewno. No ale cóż, słuchajcie, na tym polegają paczki w FIFA. Mam nadzieję, że szczęścia jeszcze nie wyczerpałem, bo pierwsze paczki, pamiętacie pierwszy pack opening na te poprzednie tocy tydzień temu? To była totalna miazga. 3 razy po 2 tocy w jednej paczce, to było coś. No a teraz coś nie mogę trafić, no ale wtedy wiadomo, to były paczki po 35k, tutaj mamy paczki po 15 tysięcy.
Ale może coś nam wyleci. No na razie się na to naprawdę nie zapowiada, bo leci nam tragedia w tych paczkach, ale spokojnie. Może jak dupnie to Inoros. Zobaczymy. Póki co no to naprawdę tak nie wygląda to za bardzo, bo nawet świecącego zawodnika nie mogę trafić, co tutaj mówić o Totsie. W ogóle jeszcze w paczkę jest do trafienia teraz Hero Ronaldo, ale to, żeby go trafić, to naprawdę musiało być coś niesamowitego już w ogóle. My tu świecącej karty nie możemy trafić, a ja tutaj mówię o Totsach, a co dopiero o Hero Ronaldo. Także jeszcze długa droga przed nami. Więc myślę, że jeszcze tą paczkę wam pokażę teraz, no a potem znowu wrócimy do pokazywania tylko tych najlepszych. Tak więc zobaczmy, co będzie teraz w środku. No i trafiamy Oblaka. Wow. Także dobra, wracamy do pokazywania tylko tych najlepszych paczek. Jest Sanchez! Wow! Alexis Sanchez! Że co? Co za statystyki! 95 strzałów, 90, co ja gadam, 95 tempa, 96 strzałów, 89 podań i 98 driblingu. Wow! Wow! Za wcześnie zacząłem narzekać. 650 tysięcy. 93 overall. Nie wiem, co powiedzieć. Alexis Sanchez, czyli jeden z trójki najlepszych kart, jaką mamy do trafienia w sumie aktualnie w tych Team of the Season z BPL. Tots numer 17 na moim koncie. Wow! No ja jestem zadowolony już w tej chwili. A co nam się przytrafi dalej, co nam wyleci dalej, no to zobaczymy. Kolejna paczuszka. No i słyszymy się przy tych najlepszych, tak więc oglądajcie dalej. I kolejny Matic! Co się zaczęło dziać? Dwie paczki przerwy i mamy Maticia. Co tu się wyprawia? Trafiam go trzeci raz. Uderzyłem w mikrofon, za to bardzo przepraszam. Nie mogło to być słychać. Trafiam go trzeci raz. Wow! Co ten Matic się tak na mnie uwziął? Znaczy nie narzekam ogółem, mi to pasuje. 250k, po raz trzeci Matic, 88 overall, 18 tots, leci na listę transferową i ja po prostu, ludzie, ja po prostu wysiadam w tym momencie. Quick sell i otwieramy dalej. I tym razem Motm! Jakie tutaj kolorowe karty nam lecą. Tym razem Bakka i mamy pomarańczowo. Wow, 25 tysięcy, świetnie jej, na pewno sobie za to pobaluję bardzo.
I tym razem Inform, proszę bardzo. Jak tutaj się kolorowo robi. N'Koulou. 20k, no to super. Kolejna karta, za którą sobie po prostu wykupię całą FIFA, cały rynek normalnie. Wow. Okej, słuchajcie, odkąd trafiliśmy ostatniego Totsa, czyli to był bodajże Matic, no to już mamy taki trochę przestój. Był ten Motm, był ten Inform, ale jest już raczej spokojniej. No i zostało nam 83 tysiące do wydania, tak więc zobaczymy, może jeszcze coś ciekawego wypadnie. Ja mam nadzieję, że pod tym openingiem zostawicie łapkę w górę, to zawsze fajnie, to zawsze bardzo motywuje, tak więc jeżeli chcecie może więcej pack openingów, to tego kciuka możecie zostawić. A tymczasem jeszcze patrzymy, bo może coś ciekawego jeszcze w tych paczkach znajdziemy. No nie pogardziłbym jeszcze takim Totsem Hazardem lub Aguero może, no ale to są takie najwyższe, naprawdę najwyższe wymagania, jakie bym chciał, żeby się spełniły. A tak naprawdę jestem bardzo zadowolony, bo Matic i Sanchez to są karty, z których trzeba być zadowolonym po prostu i taki oczywiście w tej chwili jestem. Słuchajcie, zostały nam chyba 3 paczki, do końca tyle damy radę otworzyć, tak więc miejmy nadzieję, że jeszcze może tak na koniec taki fajny, mocny akcent by się przydał. No ale czy tak będzie, no to nie zależy ode mnie, to zależy od EA, tak więc tą paczkę jeszcze pomijamy. No i niestety w środku nie ma nic, ale może w tej paczuszce, którą za chwilę otworzymy, znajdzie się coś ciekawego. No więc ostatnia paczka za 15 tysięcy, słuchajcie, w dzisiejszym odcinku wydaliśmy milion, trafiliśmy dwa totsy, Motma i Informa, no i w tej paczce mamy Danilo. Tak więc szybka sprzedaż jeszcze tej paczuszki, no i otworzymy sobie jeszcze tą za 7,5. Albo dobra, szaleć to szaleć, tą za 15, więc to teraz już definitywnie ostatnia paczuszka w dzisiejszym openingu. Ja się będę patrzył w kamerę, może coś wyleci. Nie, Konko wyleciał. Tak więc patrzenie się w kamerę szczęścia nam nie przynosi, ale ogółem szczęście nam dopisuje, szczęście jest z nami, bo dzisiaj trafiliśmy Motmbakę, Totsa Maticia, Totsa Sancheza, no i Informa N'Koulou, który już tam do klubu powędrował. Wow, te statystyki Sancheza to są po prostu miazga. Tak więc okej, to było na tyle, ja już się będę z wami żegnał, tak więc dziękuję wam bardzo za uwagę, zostawcie łapkę w górę, jeżeli wam się spodobało. Tak więc cześć, trzymajcie się, no i na razie.